Lubię, kiedy mężczyzna.
Jest słabszy ode mnie.
Co to jest męskość?
Siła fizyczna, logiczne myślenie. Tyle.
I Q czy bicepsy?
I Q.
Leszek Kołakowski czy Brad Pitt?
Leszek Kołakowski.
Adam Małysz czy Jacek Żakowski?
Jacek Żakowski.
Najciekawszy prezent od mężczyzny, jaki pani dostała w życiu?
Yy, co to było? Chyba resorak. Taka imitacja Mercedesa.
No to godnie, godnie. A ile razy pani się zakochała?
Dwa. Ale wydaje mi się, że to były zauroczenia. Że jeszcze zakochanie mnie czeka.
A pierwsza miłość czy pierwsze zauroczenie? Kiedy?
Yy, szkoła podstawowa, klasa piąta. Yy, Michał Czyżewski.
E, jaki mężczyzna nie może być?
Leniwy. Nie może być nudny. Nie może być obojętny.
A trzy najważniejsze, najbardziej pożądane cechy u mężczyzny?
Hmm. Uczciwość, poczucie humoru i szaleństwo.
W takiej kolejności?
Ja nawet nie wiem, czy to są trzy najważniejsze cechy. Jest tyle, które ja potrzebuję, tych cech, że, że to jest za mało. Każda z tych trzech ma jeszcze sto pod, podpunktów.
No to faktycznie być może na tę miłość trzeba będzie trochę poczekać.
No, chyba <laughs> dlatego.
W stosunku do mężczyzn jest pani modliszką czy kociakiem?
Jestem ostra, niemiła, <laughs> więc nie wiem, czy się w modliszkę i kociaka. Aczkolwiek y, często jestem y, bardziej kociakiem.
Ale takim bardzo ostrym.
Trzej najważniejsi mężczyźni w pani życiu.
Karol Wojtyła, mój tata. Mm. I.
Miejsce czeka na wypełnienie, tak?
Tak.
A najważniejsi, najwybitniejsi mężczyźni w historii cywilizacji.
To tu się nie będę powtarzać, bo to jest jakby do, do pytania wcześniejszego. Mm. Trzej, tak? Aż tak daleko nie będę sięgać, więc dosyć blisko. Na pewno Lech Wałęsa. Myślę, że Kościelniak. Jeżeli będę potem mogła rozwinąć, to powiem dlaczego, bez żadnej tu kokieterii.
Bardzo proszę.
Mm, y, dlatego, że ogromnie się cieszę, że spotkałam go na swojej drodze mm, zawodowej. Mm, bo dzięki niemu y, tak naprawdę mo- mogę poznać siebie y, w środku, cały swój, y, wydobywać kunszt, z którego mogę wybierać jak z palety barw emocje, wszystkie moje, y, wszystkie moje mm, uczucia. No jest to dla mnie bardzo ważne i wielkie spotkanie i będzie to bardzo ważny mężczyzna w moim życiu, w sensie e, jako, jako osoby jakiejś ważnej takiej dla mnie.
Czyli dla pani Kościelniak ciągle jest tym Kościelniakiem, jednym z największych, najważniejszych twórców polskiego teatru muzycznego.
Dla mnie Kościelniak jest po prostu zwykłym Kościelniakiem. Ja go nigdy, ja go nigdy tak nie odbieram, szanuję wszystkie takie rozmowy na jego temat, <clears throat> zdania i wypowiedzi. Dla mnie Kościelniak jest zwykłym Kościelniakiem, zwykłym facetem, który jest przez to wyjątkowy, że dla mnie się cały czas rozwija. Cały czas, jeżeli dla, dla innych gdzieś stoi albo gdzieś się zapadł, okej. Szanuję to i rozumiem. Dla, dla, dla mnie codziennie idzie do przodu i codziennie szuka czegoś nowego i cenię go za to, że, że szuka. O tak.
Jeszcze jeden mężczyzna?
Jeszcze jeden. Mamy Wałęsę, mamy Kościelniaka.
Może Czesiek Niemen.
Czy kobieta zajmuje właściwe miejsce w życiu publicznym?
Kobieta. Jest za mało jej. Mogłoby być więcej. Aczkolwiek szanuję to, co jest dawane dla kobiet i to, w czym mogą się wykazać.
Czy powinny być prowadzone parytety, na przykład w polityce, że powinno być po połowie mężczyzn i kobiet w parlamencie?
Jest mi to bez różnicy, ale jeżeli jest kobieta w polityce, powiem szczerze, odcinam się od polityki zupełnie. Nie wiem, mam nadzieję, że kobieta w polityce jest na równi traktowana, jeżeli się wypowiada, albo nie, mam nadzieję, że jest na równi traktowana z mężczyzną. Dla mnie to by było istotne.
Szczególnie kiedy jest Joanną Senyszyn.
Szczególnie. Pozdrawiam. Ale jeżeli już ma coś do powiedzenia i się wypowiada, to jest tak samo poważnie odbierana i na, na tej samej yy, półce stoi co pan.
dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Tak często mężczyźni odpowiadają, kiedy są pytani o wymiary w kobiety. Czy kobieta jest w stanie powiedzieć coś o fizyczności mężczyzny? Jak powinien wyglądać?
To się chyba tak patrzyło, że tak się sprawdza mężczyznę, o ile wiem. Nie, dla mnie to są mity. To są już takie mity. dziewięćdziesiąt, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. U mnie koledzy wszyscy im więcej, tym lepiej, albo im mniej, tym lepiej. A jeżeli chodzi o panów, tu, tu, jeszcze w paru innych miejscach.
Bo to, co mnie podnieca, to...
Nie kasa. Yy, seks. Yy, pasja. Pasja u ludzi yy, w pracy. Zresztą cieszę się bardzo, bo w, w moim wypadku, jeżeli jestem na scenie, mam bardzo dużo kolegów i koleżanek, którzy są tu z pasji. Patrz na przykład na nasze wypłaty.
I pasja jest tym większa.
Yy...
Czasami szewska, tak?
Tak, <laughs> ale to mnie bardzo podnieca. Pasja, yy, zaangażowanie i ta taka mm, żarliwość pracy, tak naprawdę naszego zawodu. Idziemy niby do fabryki, jak się to czasami mówi, ale to mnie bardzo podnieca.
Długo wybieram, czy kupuję w ciemno?
Zależy. Czasami wybieram tak długo, że nie wybiorę, a czasami idę, biorę i mówię, jest moje.
Kiedy myślę dom.
Wzruszam się. Bardzo rzadko jestem w domu, bo dwa razy do roku tak naprawdę na jedne i na drugie święta. Myślę ciepło bardzo. Chociaż dzieciństwo było bardzo ciężkie, jeżeli chodzi o, o naukę. Ale bardzo pozytywnie. Mhm.
Kolory mojego dzieciństwa.
Niebieski, trochę czarnego i żółty.